Cześć, widzowie! Witam was w kolejnym odcinku Życia Gangusa. To już jest trzeci odcinek z tej serii, a tyle zostawiliście lajków w górę, czyli tyle dolarów wpada na nasze konto. Jeśli wy chcecie pomóc naszego y, Jaya w zostaniu gangsterem, to dawajcie lajki w górę, a może to, no. Jeden like w górę to jest jeden dla naszego Jaya, było tych ich tyle, ile do, właśnie do naszego konta pyk. Było też tyle wyświetleń, za co wam bardzo dziękuję. Trochę nam się ekipa rozpadła, ale to nic. Dajemy radę. Przepraszam też za taki bardzo duży dwutygodniowy aż przestęp, ale teraz będzie trzy, y, dwudniowe daily. Y, czyli tak, dzisiaj jest Życie Gangusa, jutro jest wyniki konkursu na Paysafe Carda, a uwaga, uwaga, pojutrze będzie kolejny odcinek z y, Policja versus Złodzieje. Dobra widzowie, my tu już lecimy, już jesteśmy tutaj z całą... Yy, no ogólnie to skończyliśmy, po, Jay, ogólnie Jay y, po tym jak był w swoim, był w siłowni, on ogólnie poszedł do domu po prostu już, nie? Później. Więc no, dobra, to ja zapalam sobie tu światło jeszcze. O, zapalę sobie światło, umyję sobie jeszcze ręce. Tak jak z, zazwyczaj widzowie, dzisiaj yy, i ogólnie już od tych odcinków będziemy, tak postanowiliście z, z ekipą, postanowiliśmy, że będziemy już zaczynać tą gangsterkę bardziej. O, zjem sobie jedną. Ło, zjem sobie jedną tą. Jedną, o, dobra. Postanowiliśmy, że będziemy grali już bardziej gangstersko. Nie wiem, czy wam się podoba, pisaliście to też pod ostatnim y, odcinkiem. A ja widzowie, przypominam wam, że mam nie tylko dwóch znajomych. Nie tylko dwóch. Dobra, a więc widzowie, my teraz pójdziemy sobie naszego kolegi, którego może nie znacie, ale też jest bardzo naszym kolegą. Jest to Diego oraz jego kolega. Dzisiaj w ogóle nie ma szkoły, bo dzisiaj jest sobota. W następnym odcinku już pójdziemy do szkoły. Siema, halo.
Siema, Jay, siema.
Siemano, witam cię Diego. Co tam?
Ale słuchawki fajne nowe widzę.
No, widzisz, w ogóle widzowie, pisaliście, narzekaliście, że Jay nie zmienia ubrań. Zmienia przecież. Dobra, no siema, siema, dobra, ej, idziemy.
W ogóle, co tak w masce stoisz sobie?
Co?
Co tak w masce stoisz?
A, tak sobie stoję.
Dobra, to jeszcze chodź po Dedę.
Trochę zimno jest. No, a kto to jest? Aha, to jest ten twój kolega ponoć, tak?
Tak, niedawno się tutaj wprowadził.
Aha. No dobra, to...
No i mieszka za tobą. Tutaj.
Aha, no to chodź po niego. Dawaj. Nie zamykasz drzwi?
Dede, otwieraj. No za chwilę.
Siema, siema.
Siema, Dede.
Cześć, jestem Jay.
O, siema. Ja to ogólnie, ja to ogólnie dopiero się wprowadzam, więc no, ja tu jeszcze nic w domu nie mam.
Ja się wprowadziłem niedawno. Ja się niedawno wprowadziłem.
No, to jest J, J, D D, D D
No.
Cześć, cześć Dede.
J.
Siema. Razem do szkoły będziemy chodzić, słysz- słyszałem, do tej samej klasy.
Dobra. A to ja nie wiem. Na razie jest,
A.
Tak.
na razie jest sobota, więc ja bym o tym teraz nie myślał.
No wiem, że dzisiaj sobota.
No co, sobota, jakiś burgerek?
W poniedziałek szkoła.
No, ja bym też chyba poszedł na jakiegoś...
No sobie na jakiegoś burgerka możemy pójść.
Też bym właśnie poszedł na jakiegoś burgerka. Też bym właśnie poszedł. Ej!
Dobra.
Co jest?
Co jest? Co jest?
O B S się wywaliło.
Czekaj chwilę. Czekajcie chwilę, czekajcie chwilę. Yy, idźcie na, idźcie do tego. Yy, idźcie na chwilę do auta, dobra? Ja zaraz do was
Okej.
Dobra, dobra.
przyjdę, dobra? Ja zaraz do, do was przyjdę. Widzowie! Zobaczcie, co dostałem w ogóle. Wiedziałem, że on kiedyś napisze. Patrzcie, co dostałem. Rabarba, jakiś... Kto to jest? To jest mój brat. Zajedź w alejkę przy parku. Kurde, o godzinie osiemnastej. Ja nie mogę. Napisał do mnie brat. Widzowie, napisał do mnie brat, który się nie odzywał w ogóle. I w ogóle też nie dostaliśmy pieniędzy od ojca. A jeśli... No, więc widzowie, ja nie wiem, co się w ogóle stało, ale... No kurde. No, p- widzowie, pojadę chyba, nie? Jeśli, widzowie, jeśli mam jechać na spotkanie ze swoim bratem i go poznacie, to zostawcie lajka w górę oraz subskrypcję oraz komentarz z hashtagiem hashtag brat i tak. Napiszę coś takiego, a ja tutaj już, ja tutaj już lecę. Halo.
Co ci tak długo zajęło? No wsiadaj.
No, nie, wiesz co? Kiedyś ci powiem o tym.
No.
Kiedyś ci o tym opowiem. Czemu nie?
No dobra, dobra, wsiadaj.
Czemu nie mogę wsiąść?
Musisz ten, do przodu, bo ja tutaj siedzę.
Do przodu, do przodu.
Aha, aha. No dobra. A co ja mam kierować?
No to dawaj na bu- burgerka.
No ta.
A co, a co ja mam kierować? Ale ja nie mam...
Czemu nie?
A to nie masz prawa?
No nie mam prawa jazdy.
Prawka? Dobra, to ja...
A.
To weź swoje te auto, weź swoje te auto może, co?
Dobra. Dawaj, rabarber swoje bierz z garażu.
Dobra, tylko poczek- zostańcie tutaj, mam za blokiem. Poczekajcie.
No dobra, dobra, to już... Po pan policjant, dzień dobry.
Dzień dobry, dzień dobry.
Ty, tylko żeby jakaś akcja z policji nie było. Ja ostatnio sobie, wiesz, na, nagabiłem trochę.
Siadajcie, to moja czarna skała.
<laughs>
<laughs> Dobra, lecimy.
I czekajcie, widzę, coś mi się przypomina z policją.
Dobra, jedziemy. W sumie nawet niepotrzebnie wzięliśmy auto.
Coś mi się potrze- coś mi się przypomina z policją, że coś dzisiaj mam zrobić. A dobra, nieważne to jest w ogóle. Dobra, widzowie, idziemy sobie na burgerka.
Kurde, nie umiem parkować, ludzie.
W każdym, w ogóle widzowie, w każdym odcinku idziemy na burgerka. <laughs> Dobra, my tu już wchodzimy. A, a tu nie tu. Gdzie ja poszłem? Aha! Jak ja głupi jestem.
Gdzie on jest?
<laughs> Dobra, jestem.
Idziesz, chodź.
Jestem już.
Dzień dobry.
Dzień dobry, co podać?
Ja jak zawsze poproszę cheeseburgera, frytki i to tyle w sumie. Ile płacę?
Y, Będzie dwadzieścia siedem z- y, dolców.
O Boże, to jakaś chyba inflacja była. Dobra, proszę.
Dzień, dzień, do... Dzień dobry.
Dzień dobry, co dla pana?
Y, ja bym chciał kupić tutaj burgera oraz y, drinka. Tutaj jest taki.
Y, Ma pan aplikację?
Nie, nie posiadam.
To razem będzie, y, będzie razem dwadzieścia pięć dolków.
Y, dobrze, dwadzieścia pięć dolarów, tak. Już tutaj daję, chwila. Płatność kartą będzie. Znaczy płatność telefonem.
Y,
Telefonem.
Proszę przybliżyć.
Już tutaj daję.
Dobra, przeszło.
Ty, Deda, ty nic nie zamawiasz?
Dobrze, dobrze. Y, to ja dziękuję.
Ja burgera wziąłem.
Dobra, widzę, właśnie z naszego konta.
A, no.
O, od razu widzowie. Z naszego konta upływa dwadzieścia pięć dolarów oraz upływa nam sześćdziesiąt dolarów czynszu, które musimy płacić od dzisiaj. Więc widzowie, z naszego konta zniknęło ile?
Jay, tylko ten.
Szybko obliczenia.
Maskę zdejmij w jedzeniu.
Już chwila. osiemdziesiąt pięć dolarów. osiemdziesiąt pięć dolarów zaraz spadło z naszego konta. Pyk. Eee, dobra. Ale mi się w ogóle nie chce, nie?
Dobra.
Cypek, czy tylko ja mam takie poczucie, że jakby cały czas tu jakaś policja jeździła?
Właśnie, co się dzieje?
Właśnie, nie, jakby ku... Jay.
No, no co tam? Co tam?
O ty, znowu policja jedzie.
Jaka policja? Jaka policja? Co?
To normalnie policja cały czas krąży.
No co jest?
Nie wiem, cały czas...
Boże. Ty, coś się stało może?
Co jest? Nie wiem, może jakiś wypadek na mieście?
Nie wiem, tak szczerze.
Nie wiem.
Cały czas policja jest.
Ej, dobra, bo już te burgery zjedliśmy, to chodźcie może to spalić.
No.
Na siłownię dawajcie może.
No da, lecimy.
No to idziemy, no jak chce.
Dawaj, Jay.
Jak chcecie, to możemy iść przecież. To chodźcie. Wow.
Czekaj, sobie G P S-a zaznaczę.
Co ta policja tak jeździ tutaj co chwilę?
Jesteś Jay? Siadaj, ej.
Jestem. Jestem, tylko ta policja tak trochę dziwnie.
Dobra.
Dobra.
A to może nam się tylko zdaje.
To co, teraz jedziemy?
No, w sumie tak.
No, lecimy na siłownię.
Teraz jedziemy. Dokładnie. Lecimy na siłownię, widzowie. Widzowie, ogólnie też pisaliście, że mam robić wam mniej cięć.
No.
Więc będę robił, widzowie, mniej cięć. Spysy normalnie tutaj jedziemy, o już jesteśmy, widzicie? Dobra, zajeżdżaj tutaj.
Ty, no co ty na środku drogi wysiadasz? Dobra.
Ale X D z niego. <laughs> Dobra.
Szybko trzeba na siłownię, pokalne się wykorzystuje.
Jak on krzyczy głośno w ogóle, jak on w ogóle krzyczy głośno.
<laughs>
No, nie, niezły ten, niezłe gardło ma.
Ale, ale, ja, ale, ale ja i tak muszę iść kupić sobie pakiet tutaj. Widzę w ogóle, założyliśmy aplikację, dzięki którą, dzięki której możemy płacić zbliżeniowo.
Gdzie jest ten typ? O, chyba Tobi.
Dzień dobry. Ja bym tutaj chciał wykupić Chwileczka. Chciałbym wykupić tutaj pakiet na cztery wejścia na siłownię. Yy, o, dobrze, dziękuję bardzo. Widzowie, z naszego konta upływa za jeden trening jest pięć dolarów, czyli pyk, dwadzieścia dolarów z naszego, pięć dolarów z naszego konta upływa.
Dzień dobry, ja również poproszę.
A my widzowie tutaj wejdziemy, popompujemy obok Deda. Dobra, a, a,
Boże, od tych syren to już mnie oczy, uszy bolą. Ja nie mogę.
aż, ale, ale w ogóle, ale w ogóle.
Bez kitu.
O, a, dawajcie, pompujcie to szybciej.
Ile tam macie?
No ja to mam, ja to mam dwadzieścia pięć.
My, ja,
Na razie, wiesz, pierwszy dzień.
Ja tak samo, ja tak samo.
ja, ja to teraz, a, dobra, dokładam, czekajcie.
<laughs>
Czekajcie, odku-, czekajcie, dołożę jedną tutaj sztangę, dobra. Wolne tutaj jest? Obok? Mogę tutaj? Kolega chyba trochę nie rozmawia, ale dobra.
Kolega chyba nie w naszym języku mówi.
Dobra, lecimy. O Boże! Ale ciężkie. Uff. Dobra. Ja się już zmęczyłem.
To chyba zepsuta.
Ja się już zmęczyłem. To co, jedzie, lecimy już?
No to chyba wracamy.
No już możemy lecieć.
No to chodźcie. Najwyżej sobie jeszcze kiedyś spędzimy czas, nie?
No.
No, gdzie jedziemy teraz? Wracamy? Już się ciemni.
No już. No już.
Chyba do domu lecimy.
No już wracamy. Widzowie, tak właśnie spędziliśmy czas z naszymi ziomkami. Teraz tak spędzamy właśnie czas z naszymi ziomkami. Jedziemy teraz na chód, nasz tak zwany chód i no. Zobaczymy, jak to w ogóle będzie. Ale... Dobra. Weź tutaj za...
W ogóle wiecie, że ja prawo jazdy nie mam, co nie?
X.
Dobra, wracamy już tutaj z... Jesteśmy już zaraz na chuda, był na chód będziemy wjeżdżać. W ogóle czemu takie całe, ca-, cały czas niebieskie auta jeżdżą?
Właśnie, wiesz co, nie wiem. Oho.
Y...
O, policja tutaj?
Policja.
Policja?
Po kogo przyjechali?
Policja? Dobra, widzowie, ja tutaj już patrzę, wchodzę już tutaj do domu yy, naszego. Yy, co się stało?
Jay Gonzalez?
Yy, widzowie, wie, wiedziałem, wiedziałem.
Oto moja odznaka. Zapraszam ze mną.
Ale co, jestem zatrzymany?
Przy- I szybciej, idź, idź przede mną. Jest pan zatrzymany na przesłuchanie tymczasowo.
O nie, o nie, o nie, o nie, zapomniałem.
Zapraszam przede mną. Szybciej, otwieraj.
Nie.
Ale co?
Do radiowozu zapraszam.
Co teraz? Dobra. Chodzę. O, dobra. Z czemu? O, co jest? Co jest?
Niestety, co jest? Oła!
Ła.
Siadaj.
Oła. Oła.
Co jest? Co jest? Co jest?
E, Co? Co do mnie gadasz?
Ła. Co jest? Co?
Dzieciaku, mam tak i zaraz wystawię.
Siadaj.
Co jest?
Już. O co ci chodzi?
Co jest? Co tu się w ogóle dzieje? Co tu się w ogóle dzieje?
Czemu? A co? Co? Gdzie jedziesz?
Dobra. Dobra, szybko ja uciekam. Nie wiem, gdzie oni teraz pojechali. Ale... Uff, dobra, sprawdźmy, co tutaj mi w wiadomościach ktoś pisał już. Nie, nie. Nie wierzę. Dzień dobry. Przeczytaj tą wiadomość. Dzień dobry, tu szef. Zostaję zwolniony z pracy za nieaktywność w pracy. Zapomniałem o stacji benzynowej. Widzowie, szybko, wszystko się sypie w ogóle. Ej, mordo.
O, siema, siema, co, co jest, co jest?
Właśnie przed, chwi- właśnie przed chwilą zatrzymała mnie policja. Nie? I teraz właśnie dostałem...
No, o co? Ciebie? Po...
Tak, właśnie nie wiem, o co chodziło. Aha, właśnie miałem na przesłuchanie przecież iść. I jeszcze y, dostałem wiadomość od szefa. Przeczytać ją?
Ja nie mogę.
Przeczytać ją tą wiadomość?
No, dobra, dawaj, dawaj, no.
Słuchaj, słuchaj to, słuchaj to. Yy, słuchaj tego. Dzień dobry, tu szef. Zostajesz, zostajesz zwolniony z pracy za nieaktywność w pracy. Pozdrawiam.
Boże.
Dobra, nie wiem, co się stanie, ale będę potrzebował coś od ciebie jeszcze.
No, dobra, no, co wal.
Chodź tu, chodź do, poko- do mieszkania twojego.
Dobra,
To jest trochę...
dawaj.
Ogólnie, ogólnie to patrz. Co tutaj stanę, patrz. Ogólnie to dostałem taką wiadomość, patrz, ci ją teraz pokazuję. Widzisz na telefonie tutaj?
No, pokaż.
Widzisz teraz na telefonie?
O, twój brat?
No, właśnie. Dostałem taką wiadomość, że zajedź w alejkę w banku. Ja ci opowiadałem o moim bracie, nie?
No, pamiętam.
No i właśnie...
To się może z nim spotkaj, może to coś wa- ważnego.
Właśnie nie wiem. Co, próbować?
Dawaj. No tak, tak.
Kurde.
Spróbuj, bo to nie, może coś ważnego, może coś na temat twojego ojca.
Ale jak na temat, na, na temat jakiego mojego ojca? No tak, ale mój ojciec, my nie mamy w ogóle z nim kontaktu.
No właśnie, o to chodzi. Może coś, dlatego tak długo, długo go nie było.
Hmm.
Może go szukał.
To co, spróbować?
No, no zawsze warto spróbować.
No to co, no to co, mam jechać na to miejsce?
Tak, tak.
Dobra, to ja mogę jechać, ale ty masz być pod stałym Cały czas być, cały czas być, masz być na telefonie, dobra?
Dawaj, jedź. Dobra, dobra. Będę w okolicy tak to.
Nie, ale nie, nie idź tam, proszę, dobra? Bo to może...
Do, dobra, dobra.
Jakby co, może się już nigdy nie zobaczymy, ale... No.
Nie no, ale takich rzeczy nie mów. Przecież twój brat by ci nic nie zrobił.
Dobra, to ja lecę, to ja lecę. Otwórz mi tylko drzwi, otwórz tylko mi drzwi.
Dobra, o czekaj, już ci otworzę. Odsuń się, bo to do kluczy muszę wejść.
No dobra.
O.
Dobra, tak jak, tak, tak jak gadaliśmy, nie?
Dobra, dobra.
No, dobra, narka.
Adios, compadre.
Adios, adios, adios. Dobra, widzowie, to Jay tylko pójdzie się umyć jeszcze. Jeszcze chwilę se poleży, bo jest godzina szesnasta pięćdziesiąt cztery, a on ma spotkanie dokładnie o osiemnastej i teraz wam zrobię cięcie i widzimy się, już będziemy stali pod blokiem. Dobra, widzowie, jednak musieliśmy iść na piechotę w ogóle. Trochę już jestem zmęczony, patrzę jak w ogóle Jay zaraz już powoli będzie zaraz szedł. Już Jay tak powoli idzie, że już, już się zaraz będzie przewracał. Idziemy na spotkanie z naszym bratem. Nie wiem, co nas było. O, to jest chyba on. Czekaj, będziemy na chwilę tutaj, podejdziemy. Chwilę tutaj. Y Halo, halo.
Cześć, Jay. Cześć, Jay.
Cześć.
Kopę lat w sumie. Co tam u ciebie?
Mm. Całkiem... Widzowie, to wiedziałem, że to będzie mój brat. A powiem ci, że średnio dzisiaj wywalili mnie z pracy. Policja mnie szuka, policja mnie szuka.
Odwalili cię.
Trochę...
Widzę, że w moje ślady idziesz.
<laughs> I w ojca.
I ojca, dokładnie. Czyli mówisz, że straci- straciłeś pracę, tak?
Tak, o.
No to wsiadaj do auta.
Ale po co?
Wsiadaj, zobaczysz.
Na pewno?
Na pewno.
Dobra, widzowie, nie wiem, czy powinienem to ufać w ogóle takim osobom, ale...
Poczekaj chwilę.
Nie wiem, co tu się w ogóle teraz stanie, czy... Nie wiem, zaraz nie przyłoży mi klamki do...
Dobra, jedziemy.
No a jak ci się w ogóle życiu żyje?
Opowiadaj dalej, co u ciebie.
No mi... No mówiłem ci już wszystko chyba. Chodzę do szkoły, chodzę do szkoły.
Okej, okej. Chodź.
No i tak się ogólnie...
A gdzie pracowałeś wcześniej?
Mi się tak ogólnie powodzi, nie? Gdzie pracowałem wcześniej? Wcześniej pracowałem... No wiesz, no nigdzie w ogóle nie pracowałem. Ja teraz tylko zacząłem, wiesz, no nigdzie.
Nigdzie? Mówili, że straciłeś pracę.
No straciłem pracę, bo tylko byłem jeden dzień w tej pracy i byłem to, była to praca na stacji benzynowej.
A
A po, po co my w ogóle jedziemy? O co w tym chodzi w ogóle?
zobaczysz. Nie zadawaj za dużo pytań, wiesz?
Czemu?
Zobaczysz. Chcesz zarobić, to zarobisz. Dużo zarobisz.
Ech, no dobra, widzowie, piszcie w komentarzach hashtag sugestia i czy mam wchodzić w to, co wy zaraz usłyszycie.
Wysiadaj. Siema, James.